Na moc wrażeń podczas oglądania programu zaprasza jego sponsor Mlekpol, producent jogurtów i kefiru, Łaciate Protein Plus.
Wyżej, wyżej!
sześćdziesiąta pierwsza minuta, Jakub Karpiński.
Przestań w tym środku i stój!
Dzień dobry trenerze, miło widzieć po krótkiej przerwie ponownie w Grajewie na tej ściance, ale chyba nie miło dzisiaj wyjeżdżać z Grajewa z takim bagażem e, bramek.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich kibiców i całą społeczność Warmii Grajewo. No to nie chodzi czy miło, czy nie miło, po prostu zagraliśmy bardzo słaby mecz, chyba nawet najgorszy mecz od kiedy ja jestem trenerem w Promieniu Mońki. Warmia może też nie rozegrała dziś jakiegoś świetnego meczu, ale na nas spokojnie wystarczyło i zasłużenie wygrali, a my musimy szukać punktów w następnym meczu.
No właśnie trenerze, co się stało, że tak Słabsza dyspozycja pana piłkarzy dzisiaj, bo wiem, że trener obserwował nas w ostatnich meczach, oglądał pewnie też i analizował, ale zabrakło czegoś, żeby tutaj korzystny rezultat z Grajewa dzisiaj wywieźć.
No to na pewno nie stworzyliśmy w ogóle praktycznie sytuacji bramkowych, tam była jakaś poprzeczka i jeszcze gdzieś jedna sytuacja, a to jest za mało na Warmii Grajewo. Na Warmii Grajewo trzeba być zmotywowanym, walecznym, a tego nam, tej waleczności i zaangażowania niestety muszę powiedzieć, że zabrakło. I oczywiście jakości w graniu.
Ostatnio po, powalczyliście z Turośnianką cztery do trzech, pewnie mało brakowało, żeby gdzieś tam punkty zdobyć, a tutaj dzisiaj deklasacja. Czy czegoś poza tą determinacją jeszcze może brakowało?
No to wystarczy. W sporcie jak nie ma determinacji, nie ma zaangażowania, nie ma walki, no to niestety już na samym początku jesteś przegrany.
Trenerze, to jeszcze może krótkie pytanie o plan na dzisiejszy mecz. Jak chcieliście do tego spotkania przystąpić i co się udało zrealizować, a, a czego niestety nie?
No to tak jak zawsze mamy podobne plany, mamy, yy, czekamy na przeciwnika, bo nie mamy takiej, takich możliwości fizycznych, yy, żeby podejść wysoko i grać cały mecz pressingiem. Czekaliśmy na swojej połowie i szukaliśmy swoich szans w kontratakach. Yy, Te kont- kontrataki wychodziły od razu po pierwszym podaniu yy, niecelnym, yy, nieskutecznym. Wszystkie kontrataki były nieskuteczne. Yy, I ten plan utrzymywał się do pierwszej strzelonej bramki po rzucie rożnym yy, Warmii Grajewo. I, i potem już było po planie i z każdą traconą bramką byliśmy coraz słabsi. Widać było po chłopakach, że, no, że yy, głowy opadły, siły uciekły i niestety porażka.
Trenerze, dziękujemy. Ja dziękuję w imieniu całej społeczności Warmii za pozdrowienia, za miłą wizytę i, i do, oby do szybkiego zobaczenia.
Dziękuję.
Dzień dobry trenerze. Można powiedzieć przy sobocie szampańskie nastroje po meczu. Cieszy wysoka wygrana i, i drugi mecz na zero z tyłu w lidze, oby chyba jak najczęściej.
No tak, chyba najbardziej cieszy to, że <clears throat> zagraliśmy dzisiaj na zero. Myślę, że z przebiegu spotkania kontrolowaliśmy ten mecz. Naprawdę bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. W drugiej połowie źle weszliśmy te dziesięć pierwsze minut. Bardziej przejęła inicjatywę drużyna Promienia, ale szybko wróciliśmy na odpowiednie tory i, i, i dalej konsekwentnie budowaliśmy i, i, i skończyło się to pięć zero i naprawdę gratulacje dla chłopaków.
Trenerze, drugi wygrany mecz, początek jakiejś serii. Jakie tutaj mieliście założenia na dzisiejszy mecz?
Znaczy przede wszystkim wiedzieliśmy, jak Promień będzie chciał budować akcję, że będzie chciał szukać bardziej bezpośrednich piłek i, i na to uczulałem swoich, swoich chłopaków. Naprawdę dzisiaj w obronie zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Nie dość, że wygrywaliśmy wszystkie górne piłki, to też dobrze funkcjonowała druga linia, gdzie zbierała te te drugie piłki i mogliśmy kontynuować atak.
Trenerze, było widać, mimo tego, że drużyna jest bardzo młoda, wyrafinowanie takie i, i może zabrakło momentami jakiegoś polotu, ale, ale bardzo mądrze dzisiaj rozegraliśmy to spotkanie.
Na pewno. No to są chłopacy młodzi, to są chłopacy, którzy potrafią grać i, i umieją grać w piłkę. Ja im powiedziałem, że naprawdę bawcie się na boisku, tylko musimy też przestrzegać pewnych zasad i, i pewnej struktury, żebyśmy nie nadziewali się na, na kontry, tak jak to było w Turośni.
Super. Gratulacje wysokiego zwycięstwa i oby w podobnych nastrojach za tydzień.
Dzięki.